Hej, być może kojarzycie taką koncepcję jak paradoks tolerancji opisany przez filozofa Karla Poppera. I twierdził on, że nie tylko można, ale nawet należy odmawiać tolerancji wobec postaw czy wobec idei nietolerancyjnych, gdyż będą one podkopywać fundamenty tolerancyjnego społeczeństwa, co ostatecznie może doprowadzić do spopularyzowania się na przykład nowego, nietolerancyjnego systemu myślowego, który będzie zagrożeniem dla samego istnienia tolerancyjnego społeczeństwa. Przez to, według Poppera, w imię tolerancji trzeba mieć prawo do nietolerowania tego, co nietolerancyjne. I jak on sam pisze w książce właśnie Społeczeństwo otwarte i jego wrogowie, bezgraniczna tolerancja musi prowadzić do jej zaniku. Jeśli rozszerzymy bezgraniczną tolerancję nawet na tych, którzy nie są tolerancyjni, jeśli nie jesteśmy gotowi bronić tolerancyjnego społeczeństwa przed atakiem nietolerancyjnego, wtedy tolerancyjny zostanie zniweczony, a tolerancja wraz z nim. No i po internecie krąży taka tutaj widoczna, ładna grafika obrazująca to na przykładzie jakiegoś gościa ze swastyką na czole, domagającego się, żeby tolerować jego poglądy, prawda? I oczywiście z analogią do pewnego austriackiego akwarelisty. I komentarzem, że paradoksalnie do obrony tolerancji trzeba być czasem nietolerancyjnym. Na pierwszy rzut oka wszystko to wygląda jak najbardziej całkowicie logicznie, zwłaszcza że, no wiecie, mamy tutaj synonim zła na tej grafice, na tym obrazku. Niestety jednak idea ta ma dwa problemy. Pierwszy z nich wskazał już sam Popper dalej w tej samej książce, ostrzegając, że ciężko jest jednoznacznie określić, co dokładnie należy uznać za nietolerancyjne, a więc nie zasługujące na, na tolerancję, tak? I skutkuje to tym, że słowa filozofa są regularnie i, potem, i bardzo często nadużywane przez wszystkich ludzi, którzy mają bardzo szerokie ramy na określenia tego, co jest ich zdaniem nietolerancyjne. I doszukują się tej nietolerancji absolutnie wszędzie, gdzie się tylko da. No bo osoby o co bardziej, że tak powiem, po-, politycznie poprawnym usposobieniu potrafią miotać tymi oskarżeniami o, te, o, to, o nietolerancję wobec zasadniczo wszystkiego, co jest sprzeczne z ich światopoglądem. Wliczając w to również takie postawy, które wiecie, można się z nimi nie zgadzać, ale ciężko nie dostrzec, że mogą za nimi stać pewne argumenty, tak? Na przykład poglądy takie jak niechęć do przyjmowania nielegalnych imigrantów, tak? Albo stwierdzenia, że ludzie, którzy urodzili się jako mężczyźni, być może nie powinni współzawodniczyć z kobietami w sporcie, prawda? Tego typu hasła regularnie przecież przyciągają zarzuty o nietolerancję i nie brakuje osób, które właśnie podpierając się przy tym argumentem o paradoksie tolerancji, yy, argumentują właśnie za delegalizacją albo wykluczeniem z przestrzeni publicznej, albo internetowej nawet, tego, co oni uznają za nietolerancyjne, czyli właśnie postulowania tego typu idei. Chociaż osobiście bardzo, bardzo mocno wątpię, aby sam Karl Popper miał na myśli właśnie takie działania, pisząc o tym paradoksie. Ale drugi problem tego tematu jest już znacznie bardziej istotny i polega na tym, że Karl Popper, pomimo iż był wybitnym filozofem nauki i ma wiele bardzo fascynujących osiągnięć, no to w tym konkretnym punkcie, gdzie komentował raczej kwestie społeczne, a tak jak mówiłem, sam, sam był filozofem nauki, to wydaje mi się, że po prostu się mylił, ponieważ tolerancja oczywiście nie może być bezgraniczna, to znaczy są idee, zachowania, których nie powinno się tolerować, ale wyznacznikiem tego, czy społeczeństwo może sobie pozwolić na tolerowanie danej idei, wcale nie jest jej nietolerancyjność, tylko to, czy stanowi ona realne zagrożenie dla tego społeczeństwa, powiedzmy społeczeństwa otwartego nawet, jak on to ujmował. A z nietolerancyjności jakiejś idei oczywiście może wynikać, że jest ona groźna, nietolerancyjna idea może stanowić realne zagrożenie, ale nie musi, nie ma takiego obowiązku, tak? Podobnie idea, która sama w sobie jest teoretycznie tolerancyjna, nadal może być groźna i nie zasługiwać na tolerancję w społeczeństwie. A jednym z lepszych przykładów w tym temacie w Polsce jest obóz narodowo-radykalny, tak? Wobec którego <laughs> można mieć jak najbardziej uzasadnione podejrzenia o nietolerancyjność, że tak to ujmiemy. Przypomnijmy, że to jest organizacja nacjonalistyczna założona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku i jawnie wzorowana na faszystowskim ugrupowaniu z lat trzydziestych ubiegłego wieku. I dla jasności, to, że ta organizacja z lat trzydziestych jawnie nawiązywała do faszyzmu, to jest potwierdzane w publikacjach historycznych, między innymi na przykład w Concise History of Poland Łukowskiego i Zawadzkiego oraz w Polska w czasach niepodległości i drugiej wojny światowej Czesława Brzozy. Współczesny O N R korzysta z dokładnie tej samej nazwy i z tej samej symboliki, tak, białej falangi na zielonym tle, co tamta organizacja z lat trzydziestych. A jak się wczytamy na przykład w deklarację ideową O N R-u, no to tam wprost y, postulowane jest zachowanie stanu hegemoniczności etnicznej państwa, a jako jeden z warunków, to jest ciekawe, y, koniecznych do określenia tego, czy dana osoba jest Polakiem, czy też nie, to jest to, czy ten człowiek jest uznawany przez wspólnotę narodową za rodaka. To jest jeden z elementów. Zapowiadany jest tam też ustrój, nowy ustrój Wielkiej Polski, która ma się opierać między innymi na hierarchiczności i miejsce w hierarchii ma być wyznaczane między innymi przez poziom moralny, co można rozumieć jako postulat, aby aparat władzy oceniał, czy ktoś według ich miary jest dobrym człowiekiem i na tej podstawie umiejscawiał tę osobę w hierarchii społecznej. Liberalna demokracja w ogóle w tej deklaracji jest wprost nazwana formą totalitaryzmu. Co ciekawe, oficjalnie w ogóle uznano nawet, że używanie słowa faszystowski na określenie O N R-u nie jest obelgą, którą, za którą można podać do sądu, tylko uzasadnioną opinią. To znaczy w marcu dwa tysiące dwudziestego roku Sąd Najwyższy uniewinnił Roberta Kolińskiego, przepraszam, dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Kolińskiego, działacza partii Razem, od zarzutu zniesławienia po tym, jak ten nazwał członków elbląskiego O N R-u faszystami. Uzasadniając wyrok, sędzia Mar- Maciej Rutkiewicz podkreślił: pańska organizacja, w sensie O N R, sama na siebie ukręciła ten bicz. Nawiązujecie do organizacji przedwojennej, która była jawnie organizacją faszystowską. Stosujecie te same symbole i nazwy, piszecie w deklaracji ideowej, że jesteście przeciwnikami demokracji i że jesteście zwolennikami ustroju Hierarchicznego. Innymi słowy, O N R, pomimo iż, nie wiem, w swoich deklaracjach nie nawołuje nigdzie wprost do przemocy ani nic takiego, no to bez problemu można go określić mianem organizacji nie tylko nietolerancyjnej, ale też w ogóle otwarcie wrogiej idei tolerancyjnego społeczeństwa. Zastanówmy się jednak, czy to oznacza, że nie należy tolerować y, funkcjonowania tej organizacji. Bo zwróćmy uwagę, że O N R w obecnej formie działa od niemal trzydziestu lat. I przez ten czas nie udało mu się zebrać jakiegokolwiek zauważalnego poparcia. To znaczy organizacja ta ma około tysiąca uczestników. Tysiąc to są dane szacunkowe yy, za doktorem Łukaszem Juszczynem dla Dziennika Gazeta Prawna. Około tysiąca członków, no i pozostaje ruchem skrajnie niszowym. To jest no, na tle trzydziestoośmiomilionowego kraju, to jest jednak jakiś margines marginesu. A obecność w mediach przecież O N R-u ogranicza się zasadniczo do ukazywania ich jako negatywnego przykładu ludzi głoszących patologiczne idee. To znaczy Obóz Narodowo-Radykalny y, może i jest organizacją w swoich założeniach nietolerancyjną, ale mimo jego najszczerszych chęci po prostu nie są oni zdolni do podważenia fundamentów demokratycznego społeczeństwa. Nie stanowią żadnego realnego zagrożenia dla stabilności społecznej. I wbrew temu, co sugerował Popper, społeczeństwo może sobie pozwolić na tolerowanie nawet przejawów nietolerancji w postaci takiej organizacji, dopóki te są względnie niegroźne. A co więcej, ja bym powiedział, że próba nietolerowania ich na warstwie prawnej, na przykład w formie delegalizacji czy wykluczenia z przestrzeni publicznej, a to, przypominam, sugerował na przykład y, wspomniany Kolin, Robert Koliński, działacz partii Razem, że, że, nazwanie, że fakt, że można nazywać tą organizację faszystowską, jest pierwszym krokiem do ich de- do legalizacji. Natomiast wydaje mi się, że próba tego typu, y, tego typu podejścia byłaby właśnie wręcz kontrproduktywna do chronienia się przed czymś takim, no bo równie dobrze mogłoby to uatrakcyjnić O N R w, w oczach młodzieży, nadając mu właśnie smak zakazanego owocu, tak? I paradoksalnie przysporzyć im popularności, która, przypomnijmy, jest niemalże zerowa. I wygląda na to, że przez te ostatnie trzydzieści lat znacznie skuteczniejszym było po prostu rozbrajanie ich na warstwie ideowej, tak? Poprzez konsekwentne ukazywanie niebezpiecznych skutków ich ideologii. I nie wspominając już nawet o tym, że to wszystko nie wymaga żadnego udziału instytucji publicznych, więc jest po prostu tańsze, bo wszyscy, bo ludzi, bo społeczeństwo robi to oddolnie. A co więcej, ja być może zaryzykuję stwierdzenie, że takie drobne występowanie tego typu idei w przestrzeni publicznej może być wręcz użyteczne. Bo po pierwsze, jako przypomnienie, że tego typu idee wcale nie umarły, w sensie, że one nadal istnieją i że należy je właśnie obserwować. A kolejno właśnie przyzwolenie, aby takie pomysły były publicznie prezentowane, daje szansę właśnie na łatwiejsze wyłapanie, konfrontowanie ich i ukazywanie szerokim masom patologii tych idei. Bo zakaz ich wyrażania nie sprawi przecież, że takie pomysły znikną, tylko zepchnie je do jakichś zamkniętych, nie wiem, form internetowych albo prywatnych spotkań, gdzie będą się Rozwijać i pewnie dalej radykalizować bez konfrontacji z jakąkolwiek opozycją. I to może skutkować tym, że na przykład też kolejne potencjalnie radykalne grupy po prostu nie będą się oficjalnie przyznawały do swoich zamiarów w obawie, że uniemożliwi im to w ogóle funkcjonowanie w przestrzeni publicznej. No a to właśnie utrudniłoby reszcie społeczeństwa rozpoznanie ich radykalnego, ich radykalizmu, tak? I dla jasności, wszystko to, co ja mówię, oczywiście nie kłóci się z uznaniem, że działalność takiej organizacji jak O N R na przykład należy monitorować, należy się jej przyglądać, tak? I tak samo absolutnie nie oznacza to pobłażliwości dla ich członków, kiedy ci przekraczają granice, tak? I dla przykładu w dwa tysiące dwudziestym, w tym roku yy, Sąd Białostocki skazał jednego z uczestników marszu O N R-u w Białymstoku w, za rok dwa tysiące szesnasty yy, na, na rok bezwzględnego pozbawienia wolności za inicjowanie do skandowania na zgromadzeniu haseł zawierających cytat sianie idei przemocy fizycznej z-, zmierzającej do pozbawienia życia członków innej grupy narodowościowej. Tylko wpro-, ponownie to oczywiście wynikało nie z tego, że skazany był nietolerancyjny, tylko z tego, że wprost nawoływał do przemocy. Także tolerancja istnienia samego O N R-u oczywiście nie oznacza tolerancji dla wykroczeń jego członków, prawda? I tak samo też warto zaznaczyć, że to, co tutaj wszystko mówimy, cały czas mówimy o tolerancji na takiej warstwie ogólnospołecznej, na warstwie prawnej, tak? A nie absolutnie na warstwie prywatnej, tak? Znaczy nikt nie ma przecież obowiązku, nie wiem, utrzymywania stosunków towarzyskich, czy tam tolerowania na własnej grupce dyskusyjnej członków O N R-u albo dowolnej innej organizacji, która, której idee są jego zdaniem po prostu złe. W sensie, wiesz, ale wiecie, można uznawać pewne poglądy za nawet odrażające, tak? I nie chcieć mieć z wyznającymi je ludźmi nic wspólnego, ale jednocześnie zauważać, że próba siłowego usunięcia ich z przestrzeni publicznej po prostu mija się z celem i paradoksalnie może mieć skutek odwrotny od zamierzonego. Oczywiście w tym momencie ludzie o, że tak powiem, nieco bardziej politpoprawnym usposobieniu już piszą komentarze, że to, co ja teraz wszystko mówię, to jest bagatelizowanie zagrożenia i że my tu znowu nic nie rozumiemy i że nie można w żaden sposób tolerować nietolerancji. Okej, przyjmijmy na chwilkę, że mają rację i że sam fakt nietolerancyjności pewnych idei czy pewnych ruchów ideowych powinien skutkować brakiem tolerancji dla jego fun-, dla ich funkcjonowania w przestrzeni publicznej. Co zatem z pewnymi radykalnymi odmianami feminizmu, tak? Z lu-, z ludźmi, którzy pisali hasztagi Kill All Men na Twitterze jakiś czas temu, prawda? Albo z pani, panią taką jak Linda Schnecker, która, przypominam, to jest szwedzka posłanka, która kilka lat temu z mównicy sejmowej mówiła, że patrząc na mężczyznę, nie wiadomo, czy jest gwałcicielem, czy też nie, więc wszyscy mężczyźni muszą ponieść odpowiedzialność zbiorową za to. Albo kolejno, co na przykład w takim razie z radykalnym islamem? Jeżeli kryterium jest nietolerancja, no to już nie ma czegoś takiego, że nie wiem, namierzamy, nie wiem, imamów, którzy wzywają do przemocy czy planują zamachy. Nie, nie, nie. Tylko co? Delegalizujemy, czy przynajmniej wykluczamy z przestrzeni publicznej wszystkie radykalne czy nietolerancyjne szkoły islamu, na przykład co? Wahabizm? Tylko wiecie, że w praktyce to oznacza, że każdy potencjalny przybysz z Arabii Saudyjskiej na przykład, prawda, jest podejrzany o coś takiego. No i co wtedy? Takie osoby nie mogą się zrzeszać, chodzić sobie razem do meczetu, bo przecież przez sam fakt pochodzenia z Arabii Saudyjskiej domyślnie są przypisani do radykalnej, nietolerancyjnej szkoły islamu.
No bo widzicie, wszystkie te, tego typu przykłady, no to też są ruchy ideowe jawnie nietolerancyjne. I oczywiście ponownie w tym momencie pewnie, prawdopodobnie usłyszymy zaraz, że nie, znowu nic nie rozumiemy, bo to są przecież marginalne przypadki, przecież, prawda? I to, że przecież nie musi iść za tym żadna koniecznie realna groźba, tak? Że nawet spośród takich grup przecież nie każdy jest groźny i dopóki ktoś konkretnie nie angażuje się w jakieś niebezpieczne, groźne działania, to przecież nie ma sensu delegalizować samej przynależności do jakiejś nietolerancyjnej ideologii czy ruchu ideowego, czy cokolwiek. Tylko że jeśli ktoś tak uważa, to ma rację, ale no to jest zasadniczo bardzo podobna rzecz do tego, co mówiłem przed chwilą na temat O N R-u, tak? I oczywiście w momencie, kiedy tego typu osoby, prawda, na przykład rozumieją to, choćby w tych wymienionych przypadkach, że, kryterium, że samo kryterium nietolerancji takie ogólne to jest za mało, ale nagle w innych przypadkach używają jednak tego paradoksu tolerancji do próby, nie wiem, na przykład właśnie wykluczenia jakichś ludzi z przestrzeni, z przestrzeni dyskusyjnej czy publicznej, no to wiecie wtedy, że nie chodzi o żadną tolerancję, tylko po to, o to, że znaleźli sobie narzędzie do manifestowania, że mają prawo w niektórych przypadkach egzekwować zasadniczo cenzurę, tak, na, na kimś, kto ma światopogląd niezgodny z ich własnym. No i to tyle. Jak zawsze napiszcie, co ma- myślicie na ten temat i do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.